Witajcie kochani i oto przed Wami przepis na sałatkę ryżową z kurczakiem i z warzywami. I tu w miseczce mam już ugotowany na sypko ryż. Jest to ryż basmati, mój ulubiony. Mamy, kochani, kukurydzę z puszki, którą wsypujemy. Pokrojoną paprykę czerwoną, groszek konserwowy, pomidory. Staram się bez soku to wszystko jakoś wrzucać. I na koniec mamy czerwoną cebulkę posiekaną. To jest cebulka ze szczypiorkiem, taka młoda, koperek i tutaj miętę. To wszystko wrzucamy. Takie sałatki robię często i na przykład zamiast kurczaka dodaję na przykład krewetki albo tuńczyka. I kochani, dodajemy ugrillowanego kurczaka. Następnie kilka kropel soku z cytryny, sól, pieprz. I kochani, przed chwilą zrobiłem majonez. I ten majonez, taki pieprz ostry, ła, aż mnie zakręciło nosem. To jest majonez domowy i są to 2 jajka i szklanka oleju i 3 łyżki musztardy. W tym przypadku moja ulubiona musztarda to jest Dijon. I to, kochani, fajnie mieszamy. Zobaczcie, jakie ekstra kolory. Najlepiej lubię takie rzeczy mieszać łapami w rękawiczkach. Wtedy mam kontrolę, co i jak. Najlepiej to się fajnie wymiesza. Teraz spróbujemy, czy jest dobre. Bardzo fajna sałatka. Kochani, polecam. Ten koper tutaj. Super. Na kolację. Taka fajna sałateczka, zobaczcie. Przepyszna. Kochani, i tak oto prezentuje się nasze to cudo. Sałatka jest naprawdę wyborna, lekka, świeża, zdrowa, bez żadnej magii, bez żadnych przypraw takich chemicznych. Polecam Wam naprawdę bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że przepis się Wam spodobał. Liczę na lajki, komentarze i łapki w górę. Pozdrawiam serdecznie. Wasz Damian. Pa!